Cześć! Kontrola odczynu pH gleby powinna być prowadzona w sposób systematyczny, dlatego że łatwiej jest utrzymać pH na odpowiednim poziomie niż je podnosić. Wielkimi krokami zbliżamy się do optymalnego terminu stosowania nawozów wapniowych. Dlatego też w naszym odcinku dzisiejszym gościem specjalnym będzie doktor Piotr Szulc z firmy POLCALC. Zapraszamy. Dzień dobry, Panie Piotrze.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie.
Panie Piotrze, konieczność wapnowania gleby związana jest z poprawą właściwości fizycznych, chemicznych i biologicznych gleby. Kiedy przychodzi taki moment, kiedy celowość wykonania zabiegów wapnowania jest tutaj uzasadniona?
Szanowni Państwo, najlepszym terminem do oceny zawartości składników odżywczych w glebie, jak również pH, jest okres pożniwny. Pobieramy wówczas próbę i wtedy na podstawie wyników ustalamy, i, zakup, i ustalamy dawkę nawozów i kup-, zakupujemy wapno.
Aktualnie poziom cenowy nawozów wieloskładnikowych jest bardzo wysoki, więc tutaj one osiągają momentami kosmiczne ceny i ograniczoną dostępność dla niektórych produktów. W związku z czym wykorzystanie tutaj efektywne nawozów typu N P K jest jeszcze bardziej pożądane przez naszych klientów, a nakłada się na to konieczność uregulowania pH, prawda? Więc patrząc tutaj na ten aspekt ekonomiczny, rola wapnowania jest jeszcze większa w tym sezonie.
Szanowni Państwo, tak jak Pani Małgosia powiedziała, nawozy wieloskładnikowe są coraz droższe. Wapno w relacji do nawozów wieloskładnikowych stosunkowo jest tańszym, tań, tanim nawozem. Dlatego wapnowanie jest bardzo istotnym zabiegiem agrotechnicznym, który zwiększa przyswajalność makropierwiastków, które Państwo stosują w nawozach wieloskładnikowych.
A jeśli chodzi o największe zalety stosowania nawozów wapniowych, to co byśmy tutaj mogli wskazać?
Szanowni Państwo, ze względu na największe zalety to jest przys-, zwiększenie przyswajalności makropierwiastków, azotu, fosforu, potasu i magnezu, poprawa, poprawę struktury gleby, stworzenie struktury gruzełkowatej, poprawę mikrobiologii gleby. Jak Państwo wiedzą, gleby niewapnowane, w tych glebach jest zdecydowanie najwięcej grzybów chorobotwórczych. Jak wapnujemy gleby, zmieniamy odczyn gleby, zwiększa się zawartość bakterii, bakterii pożytecznych rozkładających resztki pożniwne.
Mhm. Ale na rynku nawozów jest ogromna ilość produktów. Mamy nawozy wapniowe granulowane, mamy nawozy wapniowe sypkie. Jak dokonać takiej oceny jakościowej pod kątem tego oferowanego nam produktu?
Szanow-, szanowni, Szanowni Państwo, najważniejsze jest dla mnie zwracanie uwagi na dostawcy.
Na co zwrócić uwagę, Panie Piotrze?
Należy kupować nawozy od sprawdzonych dostawców, takich, takich jak Agroefekt. Następnie sprawdzamy zawartość pierwiastka w produkcie, w wapnie, jak również kolejnym parametrem jest reaktywność, bo zawartość pierwiastka nie świadczy o jego reaktywności tego nawozu.
Reaktywność, zawartość czystego pierwiastka, tak? I, i tutaj czy jest jakiś taki najprostszy sposób, który moglibyśmy zaprezentować naszym klientom, przy, który mógłby im posłużyć przy zakupie nawozu wapniowych?
Szanowni Państwo, reaktywność nawozu wapniowego zależy od stopnia jego rozdrobnienia. Najprostszym sposobem jest sprawdzenie z cytryną. Mamy cytrynę, należy, mamy dwa produkty wapienne, POLCALC trzeciej generacji Supermag. Następnie nanosimy cytrynę, czyli wciskamy i teraz im bardziej się nawóz pieni, tym jego reaktywność jest większa. Zarówno nawozów wapiennych granulowanych, jak i nawozów pylistych. Jeżeli nawóz po polaniu go cytryną nie będzie się pienił, takiego nawozu raczej bym nie, nie, nie polecał.
Decydując się na zakup nawozów wapniowych, no istotne jest to, aby zwracać uwagę tutaj na produkty najwyższej jakości, takie, które oferuje firma POLCALC. Mam na myśli tutaj dwa takie flagowe Państwa produkty, które zyskały uznanie naszych klientów. To jest POLCALC trzeciej generacji i Supermag. Ja bym bardzo Pana poprosiła o taką krótką charakterystykę tych dwóch produktów.
Szanowni Państwo, POLCALC trzeciej generacji jest wapnem zawierającym dziewięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa procent tlenku wapnia. Jest to wapno nie zawierające magnezu. Natomiast Supermag jest produktem z magnezem. Tu jest zawartość magnezu na poziomie osiem procent tlenku magnezu. Nawozy Supermag należy stosować na gleby o niskiej zawartości magnezu. Tak? Jeżeli z analiz wyjdzie nam niska zawartość magnezu, wówczas stosujemy Supermag. Natomiast jeżeli zawartość magnezu jest na poziomie średnim, stosujemy POLCALC trzeciej generacji. Te nawozy charakteryzują się wysoką reaktywnością dzięki dobremu zmieleniu tego surowca. Produkujemy nasze nawozy, granulaty z takiej mączki wapiennej, jak i dolomitowej. Przy czym, Szanowni Państwo, ta, ten stopień rozdrobnienia mączki jest bardzo duży. Zwróćcie, Szanowni Państwo, uwagę, teraz zrobię takie doświadczenie z żyletką. Nie wiem, czy ktokolwiek z Państwa mierzył grubość żyletki. zero przecinek zero dziewięć milimetra. Szanowni Państwo, mączka, z której uzyskujemy POLCALC trzeciej generacji Supermag, jest czterokrotnie bardziej zmielona.
Panie Piotrze, ciekawą propozycją jest możliwość wykonania analiz glebowych przy, przy użyciu skanera glebowego. Jest to tutaj propozycja taka z Państwa strony, tak? To, to jest Państwa usługa, która jest wykonywana u, u klientów. Ja bym bardzo prosiła o przybliżenie tego tematu. Na czym to polega i jakie wyniki uzyskujemy przy takim odczycie?
Szanowni Państwo, tak jak Pani Małgosia mówiła, od niedawna mamy skaner glebowy, który służy do oznaczania zawartości najważniejszych makropierwiastków w glebie, takich jak azot, fosfor, potas, wapń, magnez w formie wymiennej, jak również za pomocą tego skanera oznaczamy zawartość materii organicznej i odczyn gleby w wodzie. Ten skaner działa na zasadzie bliskiej podczerwieni, analizuje gleby, fale światła odbitego przesyłane są do komputera centralnego, tam następuje jego przetwarzanie danych i dane są przesyłane na komórkę w postaci raportu.
Te raporty, jak również analiza gleby za pomocą skanera glebowego dla rolników współpracujących z Agroefektem jest oczywiście usługą darmową.
Czyli mamy tutaj analizę gleby, która nam mówi o konkretnych y, potrzebach ilościowych y, danych nawozów, jeśli chodzi o, o rośliny. Ja tylko zaznaczę, że y, wśród naszych doradców techniczno-handlowych istnieje tutaj możliwość wykonania pomiaru odczynu P H gleby przy użyciu pH metrów. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mamy nadzieję, że zaszczepiliśmy w Was tematykę wapnowania. Z uwagi na to, że małe żniwa dobiegają powolutku końca, pola y, y, się zwalniają, możemy, możemy już spokojnie z tymi zabiegami ruszać. Więc wapnowanie czas zacząć.